Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj zupa. Gorąco zachęcam, bo jest bardzo smaczna, sycąca i zdrowa. Mam nadzieję, że Wam posmakuje, że zechcecie ją zrobić, właściwie w odwrotnej kolejności. Po przepis i składniki zapraszam w takim przypadku na w w w kropka skutecznie kropka t v, a teraz filmik, w którym pokażę, jak ją przyrządzam. Zapraszam.
Zaczynam od ugotowania mięsa. Ja gotuję tę zupę na króliku, ale równie dobrze można wziąć kurczaka skrzydełka, pałki bądź ćwiartkę kurczaka. dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt gramów. Mięso już jest umyte i osuszone. Wkładam je do garnka, zalewam dwoma litrami wody. Dodaję liść laurowy, pięć kulek czarnego pieprzu i trzy kulki ziela angielskiego. I wodę zagotowuję, gotuję na małym ogniu i co jakiś czas zbieram szumowiny. I kiedy całość się odszumuje, wrócę i pokażę, co dalej. W czasie, kiedy mięso się gotuje, a ja zbieram szumowiny, nie próżnuję, w międzyczasie obieram warzywa. Jedną cebulę, pół selera, trzy marchewki, dwie pietruszki i cztery pięć ziemniaków. Ziemniaki od razu wstawiam do zimnej wody, tak żeby nie ściemniały. I odmierzam kaszę, trzy czwarte szklanki, jeśli chodzi o wagę sto gramów. Jest to kasza jęczmienna wiejska. Może być taka drobniejsza bądź średnia. I zaczynam od tego, że kaszę przesypuję na sito i dwu, trzykrotnie płuczę pod bieżącą zimną wodą. To wszystko dzieje się w tak zwanym międzyczasie. Zupa rzeczywiście jest bardzo szybka i sprawna do ugotowania. Kasza już opłukana, za chwilę dodam ją do zupy razem z selerem, pietruszką oraz opaloną cebulą. I w czasie, kiedy będą się te składniki gotować, ja zetrę marchewkę i pokroję ziemniaki w kostkę. Seler przekroję jeszcze na połówki, czyli na ćwiartki i ugotuję w całości. Cebulę przekroję na połówkę i opalę nad y, palnikiem, nad ogniem, tak żeby ściemniała. Y, krupnik będzie miał lepszy smak i fajniejszą barwę. I teraz tak, dodaję odrobinę soli. Do tej pory całość gotowała się bez przykrycia, zbierałam szumowiny. Teraz można już to przykryć. Gotuję na małym ogniu. Kaszę oczywiście strząsam na dno. Co jakiś czas mieszam, a w tym czasie szykuję pozostałe składniki. Jeśli chodzi o czas gotowania, to tak długo, aż kasza będzie prawie dobra, nie musi być całkowicie ugotowana, także trzeba spojrzeć na czas gotowania na opakowaniu, trzeba po prostu sprawdzić. Zatem przykrywamy, gotuję na małym ogniu, a sama szykuję pozostałe składniki.
Moje marchewki były takie dość spore, zatem starłam tylko dwie marchwie. Myślę, że to w zupełności wystarczy. Trzecią wykorzystam do czegoś innego, na przykład do surówki. Ziemniaki pokroję w kostkę, taką jak do zupy, i na razie będą sobie leżały w zimnej wodzie i będą czekały na swoją kolej, czyli na ostatni etap dodawania składników do zupy. I teraz pozosta- pozostaje mi tylko czekać, aż kasza się ugotuje i będę mogła dodać te składniki do zupy. Minęło mniej więcej dwadzieścia minut gotowania na wolnym ogniu. Moja kasza już jest dobra. Sprawdziłam, właściwie mogła się gotować jakieś pięć minut krócej, ale nic nie szkodzi. Teraz dodaję ziemniaki, marchew. Tak mieszam, żeby nie rozwalić cebuli. Będę ją wyjmować na samym końcu. Chcę, żeby oddała swój smak zupie. E, przykrywam i na małym ogniu gotuję, aż ziemniaki będą miękkie, czyli oceniam, że jakieś dziesięć minut. No i ziemniaki gotowe, sprawdzałam. Delikatnie wyciągam teraz cebulę, seler oraz pietruszkę. Całość wygląda tak. Jak widać, kasza ładnie spęczniała i jest jej wystarczająco. Jak dla nas te proporcje są idealne, zatem na dwa litry wody sto gramów kaszy i będzie dobrze. Nie jest wcale za gęsta, kaszy powinno być więcej niż ziemniaków. I trzeba po prostu nie ulec pokusie na początku i nie dodać jej zbyt dużo, bo kasza podczas gotowania, jak widzicie, bardzo ładnie pęcznieje. Na koniec trzeba zupę doprawić oraz dodać ostatni kluczowy składnik, czyli dużą ilość natki pietruszki drobno posiekanej. Ja daję dwie łyżki, biorę mrożoną, może być mrożona, świeża lub y, suszona. Ważne, żeby pietruszka w tej zupie się pojawiła. A suszonej oczywiście trochę mniej, bo jest bardziej intensywna w smaku. Ja doprawiam tylko solą i odrobiną pieprzu, no ale oczywiście doprawić można pod swój smak, stosując ulubione przyprawy do zup. Zupa jest piękna, gęsta i kolorowa. Z alternatyw, o których muszę wspomnieć, to czasami tutaj dodaję ten wyjęty seler i pietruszkę z zupy. Trę je na tarce o grubych oczkach i dodaję na sam koniec do zupy. Czasami do krupniku dodaję także dwa suszone grzybki, ale dodaję je zupełnie na początku, wtedy kiedy gotuję mięso, czyli w zasadzie dodaję je na etapie dodawania kaszy. Dzisiaj taka wersja bardzo podstawowa, ale bardzo smaczna i myślę, że sprawi dzieciom dużą niespodziankę, bo nie spodziewają się, że dzisiaj będzie krupnik.
Gęsta, gorąca, treściwa, już na stole. Gorąco zachęcam do ugotowania tej zupy, bo krupnik jest świetny, szczególnie jesienią i zimą. Rozgrzewa, syci, no i przede wszystkim dobrze smakuje. Sprawdzi się oczywiście o każdej porze roku, na obiad, na ciepłą kolację, więc ja gorąco polecam. Moja zupa wędruje na stół, bo tu już czekają dwa bardzo zniecierpliwione stworki. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.